Ej, te kulki jakoś mi dziwnie latają, kurwa. Niunia, co jest z tymi kulami? Możesz mi powiedzieć?
Elegancko, kurwa.
Co jest z tymi kulami do chuja wafla? Bo jak te kule będą tak latały, to jak do rypina dolecą, jak pierdolną w dupę, to... Świry, świry, świry!
Balasie, kurwa.
Dobra, pierdol ten trening, ty!
Nie, nie, nie można. Pierdolnąć to mogę Madzie w dupę.
No
Klapsika od budzia.
Natka, ty masz sajta. Kurwa, mam wylew. Tego.
Spajka.
Spajka, właśnie.
Został jeden.
O, nie widziałem go, kurwa. Taki czarny, że się schował, kurwa.
Kurwa! Sorry.
Kurwa!
<laughs> Sorry. Sorry. Nie wiem, kurwa, kto to powiedział.
Bamboleo!
Odpalam dym!
Are you gonna rotate?
To było głupie. <laughs> Tak myślę, że to było nieprzemyślane. No, chyba.
Ej, kurwa.
Leci bomba. Leci bomba.
Nie pierdol, że nie wejdą. Co jest? Ej, ale czy... Kurwa, ja widzę jakąś lufę, ale myślałem, że to mój! Dobra, mid, w sensie market.
O nie, zadanie nie do wykonania w LoLu. Zagraj z kolegą. <laughs> Co najmniej jednym.
Pilnuj swojego tego. Swojej kropki jeszcze.
No nie.
Nie widział, nie widział cię. Nie!
Atakujący wygrywają.
O, fajnie. Nieźle poszło.
Oficjalna gadka. Kalu, kurwa, zrozum, jak ty grasz solo, czy tam jakieś duo z radią, czy kimś tam, tobie dobiera diamenty. Pierdolonych diamentów ci dobiera, którzy nie potrafią, kurwa, się poruszać po mapie. To dopiero myśleć. I ja gram, kurwa, zagrałem na prosów. Ty jesteś, kurwa, platyną jebaną. Czaisz? Cisza, kurwa, cisza.
Na kucaka, kurwa.
Na golasa?
O kurwa, ty, O kurwa, cisza.
To kamerkę. Kamerkę.
Ale przyjebałem, kurwa, kolanem w blat. O kurwa, stop, stop, stop.
Pauza. Stop.
Stop, kurwa. <laughs> Stop, kurwa. Ale odjebało się. Stop, kurwa.
To wyszli.
Wyjebałem ostrego, kurwa, kolanką w blat.
No.
Ty, to działa? Cisza, kurwa. Gram na kucaka teraz, tą rundę.
Od tyłu idą.
Full rush. Kurwa jebana, szmato kamperska, pizdo!
Omijasz każdy strzał go wali, super, 6 sekund, dawaj, dawaj, dawaj. Mam spajka. Dawaj, dawaj, raszuj, raszuj, nie bój się.
Ale... Zestresowaliście chłopaka, no. Było mu 100 lat zaśpiewać, a nie?
Dobra, miałeś urodziny, już nie masz.
No, po lewej stronie.
Co? Paraolimpiado, kurwa!
No to ja bachnę, ja bachnę.
Kurwa, ten jebany wilk leci za mną.
Ten wilk to jest jakiś chory na łeb, bez kitu. Jak jadą, to ja im daję ulta na pysk. Spokojnie.
Ja im robię plecy.
Ty jak... Coś ty zrobił!
Już się nie szanuję.
Co tam się stało?
Jeden
Co to było?
Plantujcie na.
Nie mów.